Jesteśmy na ulicy Królewskiej trzy w Lublinie przed siedzibą Zarządu Regionu Środkowo-Wschodniego N S Z Z Solidarność. To tutaj, w tych biurach znajdziecie pomoc, wsparcie, poradę prawną. Każdy, kto jest członkiem związku lub chce nim być, na pewno nie zostanie bez pomocy, jak wejdzie przez te drzwi. Zapraszamy. Nasze zwiedzanie zaczniemy od samej góry. Tu swoją siedzibę mają władze regionu, przewodniczący i jego zastępcy. Zapraszamy. Jesteśmy dokładnie przed pokojem przewodniczącego Regionu Środkowo-Wschodniego oraz jego zastępcy i sekretarza naszego regionu. Tu także urzęduje asystentka szefa, pani Irena Nowak. Zapraszamy do środka.
Jestem takim pośrednikiem pomiędzy szefem a interesentami.
Jesteśmy tuż przed gabinetem przewodniczącego naszego regionu. To właśnie w tym pokoju urzęduje przewodniczący Marian Król. Jeśli macie do niego jakąś sprawę, to właśnie w tym miejscu można z nim osobiście porozmawiać.
Przewodniczący Regionu Środkowo-Wschodniego N S Z Z Solidarność w Lublinie zaprasza członków związku, przede wszystkim jeżeli mają problemy, bo do przewodniczącego przychodzą ludzie ze wszystkimi sprawami, tak osobistymi, prywatnymi, i tutaj zawsze staramy się znaleźć i pomoc, i rozwiązanie do tych celów, do jakich Solidarność została powołana.
Tuż obok przewodniczącego swoje miejsce urzędowania ma sekretarz naszego regionu. Zapraszam.
Ja nazywam się Dorota Mazurek. Mam przyjemność w kadencji dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego ósmego pełnić funkcję sekretarza zarządu regionu. Zapraszam wszystkich do kontaktu. W miarę możliwości będziemy starać się tutaj pomóc. Bardzo chętnie podejmę różne współprace z różnymi naszymi związkami, z każdą branżą i postaram się w miarę możliwości rozwiązać problemy, które Państwo spotykają na co dzień w funkcjonowaniu związku.
Ciągle jesteśmy na trzecim piętrze. Teraz dokładnie przed drzwiami zastępcy przewodniczącego, jednocześnie skarbnika naszego regionu, pana Marka Wątorskiego. Jak chodzi o kasę, to do niego.
Skarbnik regionu to finanse, to składki związkowe, to także budżetowanie zarówno regionu, ale też wszelka pomoc w zakresie budżetowania w organizacjach związkowych. Jako skarbnik regionu no to pilnuję tak naprawdę przepływów finansowych w regionie, ale również planuję rozchody tego budżetu ze szczególnym uwzględnieniem rozwoju związku czy też działań szkoleniowych. Każdy z, z liderów związkowych poziomu zakładowego może otrzymać u mnie pomoc, jeżeli chodzi o finanse swojej organizacji związkowej, ale także pomoc ekspercką w zakresie negocjacji, przygotowania się do negocjacji z pracodawcą, a także jestem do dyspozycji, jeżeli chodzi o wsparcie podczas tych negocjacji czy mediacji na poziomach zakładowych. Serdecznie zapraszam do współpracy.
Trzecie piętro to też biuro projektów. To tutaj przychodzą osoby, które chcą zmienić zawód, chcą pozyskać nowy zawód, chcą się zaktywizować na rynku pracy. Mamy świetny zespół, który pomaga te sprawy ogarnąć.
Biuro Projektów Zewnętrznych zajmuje się pozyskiwaniem środków pozastatutowych na szkolenia, których celem jest aktywizacja osób bezrobotnych, przekwalifikowanie pracujących na zawody, które są poszukiwane na rynku pracy. Obecnie też zajmujemy się aktywizacją uchodźców z Ukrainy. Serdecznie zapraszamy. Wszystkie nasze działania są bezpłatne.
Na samym końcu korytarza na trzecim piętrze, w pokoju trzydzieści trzy, znajdziecie dwa biura. Tu mieści się redakcja, a właściwie Centrum Informacyjne Regionu i dział organizacyjny. Co tu robimy? Dział organizacyjny to wszystko, co potrzebne organizacjom związkowym, a dział informacji wiadomo, strony internetowe, telewizja, Facebooki, media społecznościowe. Chcecie się podzielić informacją? Tylko tutaj. Ja też tu pracuję, mam tu swoje miejsce, swoje biurko. To z tego miejsca informacje, filmy trafiają do Was, maile. To wszystko, co dzieje się w regionie, co dzieje się w naszym związku, z tego miejsca trafia prosto do Was. Jak Wy macie dla nas jakieś informacje, to byłoby dobrze, gdyby one trafiły na to biurko właśnie. Możecie przyjść sami, możecie napisać, możecie zadzwonić. Czekamy, jesteśmy otwarci właśnie w tym pokoju.
Witam, nazywam się Marlena. U mnie uzyskacie wszelkie dokumenty do, potrzebne do działalności związkowej. Zajmuję się także e, ankietą elektroniczną. Serdecznie Was zapraszam.
Właśnie ktoś poszedł do biura przewodniczącego, pewnie ma jakąś sprawę. Wy też możecie z tej drogi korzystać. Zapraszam dalej. Schodzimy teraz na drugie piętro. Tutaj mamy dwa ważne działy. Dział prawny i dział finansowy. Zacznijmy od prawników.
W końcu korytarza są nasi radcowie prawni, mecenasi, którzy w sprawie prawa pracy nie mają sobie równych. Jak macie problemy, oni na pewno pomogą i nie zostawią was w potrzebie. Zajrzyjmy do nich.
Witam Państwa. Jesteśmy, znajdujemy się tutaj w dziale prawnym Regionu Środkowo-Wschodniego. Ja jestem jednym z radców prawnym, który reprezentuje ten dział. Jest nas więcej. Jeśli chodzi o przedmiot naszej działalności, czym my się tu zajmujemy, to można powiedzieć, że pomagamy organizacjom związkowym, które działają i są zrzeszone w ramach Regionu Środkowo-Wschodniego. I możemy powiedzieć, że te sprawy są podzielone na dwie kategorie. Z jednej strony pomagamy organizacjom związkowym jako takim, które przychodzą z różnymi problemami w relacji z pracodawcą i tutaj pomagamy im w ustalaniu kwestii związanej ze źródłami prawa pracy, regulaminami wynagradzania, regulaminami pracy, układami zbiorowymi pracy i takimi relacjami, które nie zawsze są łatwe, jeśli chodzi o relacje pracodawca-organizacja związkowa. Natomiast drugi przedmiot naszej działalności to jest pomoc członkom danych organizacji związkowych, które przychodzą z problemami, z problemami indywidualnymi.
Zanim jeszcze pójdziemy tam, gdzie są pieniądze, czyli do działu finansowego, to po drodze macie biuro przewodniczącej Regionalnej Sekcji Oświaty. Wiadomo, że to dotyczy tych, którzy akurat w sekcji są przeważnie, ale gdyby ktoś chciał panią Wiesię odwiedzić, to pewnie też się nie obrazi. Zapraszam.
Czekamy na tych, którzy potrzebują pomocy, bo my zawsze jesteśmy gotowi udzielać pomocy i jeśli stwierdzą, że warto być razem z nami, to zachęcamy. Naprawdę załatwiliśmy bardzo dużo spraw i jesteśmy cały czas gotowi do tego, żeby pomagać. Dziękuję.
No i bardzo ciekawe miejsce. Tutaj spływają wasze składki, tu są rozliczane. W ogóle wszystko, co związane z finansami, to właśnie w tym pokoju. Tu pracują nasze księgowe, naprawdę fajne dziewczyny. Chodźmy do nich. Uśmiechaj się ładnie.
No to jest księgowość Zarządu Regionu Środkowo-Wschodniego Solidarność. No i tu y, trzymamy, <laughs> obracamy środkami, tak, Regionu Środkowo-Wschodniego, y, księgujemy, y, prowadzimy konta bankowe, subkonta dla organizacji, no i prowadzimy całą księgowość i rachunkowość Regionu Środkowo-Wschodniego.
Na tym piętrze rzadko można ich co prawda tu spotkać, bo oni działają w terenie, ale pracują nasi koledzy z działu rozwoju. To oni mówią wam, że warto się do nas zapisać, że warto być w Solidarności i pomagają wam zawsze wtedy, kiedy tego potrzebujecie, zwłaszcza na początku działalności. Także czasem można ich tu spotkać. Generalnie są pod telefonem.
No tak jak widzicie, taki jest nasz charakter pracy pod gołym niebem, w terenie, z telefonem. Tak to wygląda mniej więcej.
Teraz pójdziemy do bardzo ciekawego miejsca. Niektórzy mówią, że tam działa podziemna Solidarność. No ona ciągle jest. Na samym dole, poniżej poziomu, pracuje nasz kolega Tomasz Kupczyk. To on się zajmuje szkoleniami i tym wszystkim, co dla Was ważne. Legitymacjami, kartami Lotos, zniżkami, kartami Orlen. W ogóle masę rzeczy ogarnia. Pójdziemy zobaczyć, co robi. Jesteśmy w części podziemnej. Tu mieści się też sala konferencyjna. Ci, którzy biorą udział w naszych szkoleniach, to świetnie to miejsce znają. Tuż obok sali konferencyjnej jest pokój kolegi Tomka. Tu też jest Irek Pszczoła, jeden z organizatorów. Jak będziecie go szukać, to właśnie tu w pokoju zero pięć.
Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Tomasz Kupczyk. W zarządzie regionu jestem pracownikiem działu szkoleń. Zajmuję się dokonywaniem rekrutacji na szkolenia związkowe przeprowadzane przez pracowników radców prawnych zarządu regionu, a także przez trenerów z Komisji Krajowej. W moim dziale można również zamówić legitymacje członkowskie, jak również karty rabatowe. Dziękuję i zapraszam.
Dzień dobry, nazywam się Irek Pszczoła, jestem specjalistą spraw rozwoju związku. Jeżeli stwierdziliście, że chcecie wziąć sprawy zawodowe w swoje ręce, zapraszam do mnie. Jeżeli już macie organizację, ale dostrzegacie, że moglibyście swój potencjał zwiększyć, moglibyście więcej osiągnąć dzięki większemu związkowieniu, związkowieniu, również zapraszam do mnie. Jeżeli już pracujecie nad zwiększeniem uzwiązkowienia, ale nie do końca wiecie, jak to zrobić, po raz trzeci kolejny zapraszam do mnie. Dzięki.
Jak już wspomniałam, w naszym podziemiu jest też sala konferencyjna. To tutaj szkolenia, spotkania zarządu regionu. Wszystkie spotkania, w których bierze więcej niż dwie, trzy osoby, mamy właśnie w tym miejscu. Zapraszamy do środka.